Cześć, tu Marcin Nowak i witam Cię w dziewiątym odcinku vloga Programista jeden M. No, wybrałem się na krótki spacer po lesie w ten sobotni poranek. Chcę Ci dzisiaj powiedzieć o takim jednym procesie, który jest dosyć istotny i który ja przynajmniej w swoim biznesie bardzo często stosuję, mianowicie o wykonywaniu prezentacji sprzedażowych. Z racji tego, że swój produkt adresuję w zasadzie do wszystkich, znaczy do wszystkich, no, do firm z branży produkcyjnej, ale do całej Polski, no to siłą rzeczy zdecydowaną większość tych prezentacji sprzedażowych wykonuję online. No i teraz pojawia się pytanie, jak taką prezentację zrobić dobrze, żeby zakończyła się ona sukcesem. No ale zacznijmy od samego początku. Dla osób, które jeszcze mnie nie znają, nie oglądały wcześniejszych odcinków, powiem tylko, że od kilku lat buduję swój produkt SaaS, to jest taka aplikacja do zarządzania produkcją dla małych i średnich firm. I na mojej stronie internetowej jest kilka możliwości skontaktowania się. Tak? Jest formularz kontaktowy, jest formularz zapisu bezpośrednio do aplikacji, który skutkuje założeniem konta. Natomiast mój proces obsługi takich przychodzących leadów wygląda w ten sposób, że w formularzu zakładającym konto trzeba i tak podać numer telefonu, maila. No i to, co się dzieje później, a o czym już wspominałem kilka odcinków temu, ja do takiej zainteresowanej osoby oddzwaniam i staram się w krótkiej rozmowie dwu-, trzyminutowej zorientować w potrzebach, w ewentualnych problemach, chociaż odradzam zadawanie pytania, jaki ma pan problem, jakie ma pan problemy w firmy, jakby klienci na to bardzo alergicznie reagują. Zalecam tutaj używać bardziej słowa, przed jakim wyzwaniem stoimy podczas wdrażania. No i wtedy dokonuję pewnego rodzaju klasyfikacji tego leada, tak? Czy to jest w ogóle osoba, której możemy pomóc, bo często zdarza się tak, że klienci jakby mm, zakładają konto, ale tak naprawdę chodzi im o zupełnie coś innego, poszukują zupełnie innych funkcji. Także ja na podstawie tej krótkiej rozmowy jestem w stanie dokonać takiej krótkiej, takiej szybkiej klasyfikacji, czy w ogóle z tą osobą chcę, po pierwsze ja chcę współpracować, a po drugie, czy posiadam narzędzia, usługi, które są w stanie tej firmie pomóc. No i jeżeli wychodzi, jakby słyszę w głosie klienta, że te jego potrzeby, te jego oczekiwania są bardzo mocno zbieżne z tym, co oferuję, to mówię do niego mniej więcej coś w tym stylu: wie pan co, założyłem dla pana konto testowe na naszej platformie, natomiast oferuję panu taką krótką wideoprezentację, która, która trwa mniej więcej między dwadzieścia a trzydzieści minut, na której pomogę panu aplikację skonfigurować, no i będziemy mogli więcej porozmawiać, pewnie pojawią się jakieś dodatkowe pytania, obiekcje i postaram się wtedy panu pomóc, żeby ten okres testowy i późniejsze ewentualne wdrożenie przebiegło jak najlepiej. No i wtedy taka osoba najczęściej się na to, na to zgadza, chociaż też zdarzają się przypadki takie, że osoba mówi, nie, wie pan co, ja chcę od razu dostęp do konta, chcę sobie tam sam poklikać, jakby nie, nie chcę, tutaj nie, nie potrzebuję pana pomocy, też w porządku, natomiast większość osób się na taką prezentację zgadza, no i wtedy proponujemy jakiś termin, tak uzgadniamy, dnia tego i, i tego, godzina taka i taka. Najlepiej to spotkanie umawiać zaraz na następny dzień. To też jakby w tej wstępnej rozmowie wyczujemy, czy ta osoba jest bardzo mocno zainteresowana, czy to jest dla niej pilny temat, czy tylko tak generalnie trochę chodzi po internecie, rozgląda się. Tutaj powinniśmy w tej wstępnej rozmowie już mniej więcej mieć takie, taki ogląd sytuacji, w jakiej się ta druga osoba znajduje. Natomiast to, co też polecam, szczególnie jeżeli umawiamy się na jakieś bardziej odległe terminy, w stylu spotkajmy się za tydzień, spotkajmy się za pięć dni na przykład, ten termin nam wypada tak, tak odlegle, no to warto wysłać na przykład es em esowe przypomnienie temu klientowi, nie? Czyli przykładowo mamy prezentację umówioną na godzinę dwunastą danego dnia, no to o ósmej, o dziewiątej tutaj polecam na przykład aplikację Calendly i dzięki temu z jednej strony klient nie zapomni o tej prezentacji, a z drugiej strony Ty oszczędzasz swój czas na klientów, którzy do spotkania po prostu nie przychodzą, albo zapominają, albo się bardzo mocno spóźniają. Także warto zainwestować tutaj w jakiś system przypominania klientowi o, o tej prezentacji. No i mimo przypomnienia może się zdarzyć, że taka osoba na tą prezentację i tak nie dotrze. I tutaj ja jak gdyby osobiście rozróżniam dwa scenariusze. Jeżeli na tą prezentację nie przyjdzie, na przykład nie odbiera jakichś telefonów ponaglających i tak dalej, że, że byliśmy umówieni, ale na przykład za pół godziny odzwania i, i mówi, no przepraszam pana, ale coś mi wypadło w firmie i tak dalej, no to jak gdyby albo proponuję, jeżeli mam czas, no to dobrze, to spotkajmy się teraz, albo przełóżmy to na jakiś inny dzień. Natomiast jeżeli taka osoba zapadła się pod ziemię, tak, udaje, że nas nie zna, nie odbiera telefonów, no to w zasadzie jest to równoznaczne, przynajmniej w moim przypadku, z tym, że gdzieś tam w, w, w C R M-ie skreślam tą osobę no jako taką, która zachowuje się nieładnie, no i, i nie chcę po prostu z takimi osobami współpracować. Bardzo ważne też jest, abyś ze swojej strony y, przygotował się sumiennie do tego spotkania, ponieważ jeżeli w tej wstępnej rozmowie telefonicznej uzyskałeś y, jakieś cenne informacje dotyczące tego, jaka to jest branża, z jakim problemem się dany klient mierzy, no to też możesz swoją prezentację do tego dostosować. Jeżeli Mi na przykład klienci mówią, że najbardziej zależy im na przykładowo funkcjach związanych z magazynem, no to staram się do tej prezentacji przygotować właśnie głównie z tego i zastanowić, jak to, co mamy w aplikacji, to, co oferuje nasza usługa, może pomóc rozwiązać te problemy. Bardzo duży efekt wow, szczególnie w przypadku SaaSów, robi to, jeżeli klient przychodzi na prezentację i już w aplikacji są wpisane, jeżeli chodzi o mój biznes, tak, to, to jego maszyny, jego operacje, jakoś tam magazyn jest wstępnie skonfigurowany, także on od razu się czuje tak, że to jest trochę już produkt przeznaczony dla niego. Także polecam sumiennie się do tego przygotować, przemyśleć, o czym chcemy powiedzieć. I jeszcze jedna ważna rzecz. Ja przykładowo tych prezentacji robię kilka tygodniowo i łatwo straci rachubę, o czym było mówione na każdym spotkaniu, także po każdym, po każdej takiej prezentacji z mojej strony powstaje notatka. No i do tej pory robiłem to ręcznie, czy, czy robiła to gdzieś tam osoba, która była razem ze mną na spotkaniu, przysłuchując się tej naszej rozmowie. Natomiast polecam Ci tutaj jeden bardzo fajny trik, który odkryłem ostatnio. Wpisz sobie do Google coś takiego jak Meeting Note Tracker. Jest to A I-owa wtyczka do Google Meeta, która działa w ten sposób, że po prostu bot sztucznej inteligencji dołącza do takiego spotkania, na którym jesteście i generuje notatki. Super rzecz. Najlepsze jest w tym to, że przez pół roku nagrania i stworzone notatki są darmowe. W wersji płatnej oczywiście tam ta retencja trwa dłużej, ale jeżeli robisz prezentacje sprzedażowe i potrzebujesz z nich notat-, robić notatki, bardzo polecam tą wtyczkę A I-ową. Super rzecz i bardzo mocno zaoszczędza czas. No ale załóżmy, że wszystko udało się dogadać termin i klient przyszedł na umówioną prezentację. No i co dalej? Ja w moim przypadku stosuję taki scenariusz, że po przywitaniu się, tak, zapytaniu, czy jeszcze na kogoś czekamy, bo często jest tak, że przychodzi kilka osób na taką prezentację, szczególnie właśnie w, w B dwa B jest więcej często osób decyzyjnych. Przychodzi na przykład prezes, przychodzi też w moim przypadku kierownik produkcji, czy czasami trzy cztery osoby. No i jakby wstępnie pokazuję produkt, z jakich modułów on się składa, żeby też osoby, które gdzieś tam wcześniej nie przyglądały mojej strony, nie wiedzą, co to jest, żeby miały jakiś ogólny pogląd, co to narzędzie robi. Pokazuję, jakie mamy, jakie mamy funkcje, ale dosłownie spędzam na to pół minuty czasu, żeby pokazać tak, że tu mamy taki panel menedżera, tam panel pracownika i tak dalej i na tym kończę. I to, co robię w następnej kolejności, no to już przechodzę do konkretów, tak? Wiem już, na czym klientowi zależy, wiem, jakie problemy, tudzież wyzwania chce on za pomocą aplikacji rozwiązać. No i tak też układam scenariusz tej aplikacji. Czyli nie pokazuję wszystkich funkcji, jak leci. Jeszcze niektórzy mają taki, taki nawyk, że zaczynają od tych najmniej istotnych, czyli pokazują na przykład bazę danych klientów albo bazę danych dostawców, gdzie to jest jakiś zwykły C R U D, tak? I nie wnosi żadnej większej wartości biznesowej. Ja skupiam się od razu na tym, co realnie rozwiązuje problemy, tak?
Na, na tych, na tych funkcjach, czyli dodawanie jakichś tam zleceń, tak, dodawanie, obsługa magazynu i to, co faktycznie, tak żeby klient jak najszybciej dotarł do, jakby mentalnie do czegoś takiego, co się w SaaSach nazywa aha moment, czyli to jest taki moment, w którym on sobie zda sprawę, ok, kumam, o co chodzi w tym wszystkim, tak, że robi się to, to i to i efekt tego biznesowy dla mnie jest taki. Po takiej podróży po aplikacji, gdzie pokazałeś wszystkie funkcje y, odpowiadające na y, wyzwania i potrzeby biznesowe klienta, y, przechodzimy w prezentacji w taką fazę zadawania pytań i rozwiewania obiekcji. Często ta faza też jakby y, zaczyna się już w trakcie pokazywania funkcji, czyli pokazujemy jakiś moduł, tak, i już pojawiają się pytania, bo bardzo to klienta interesuje. No i tutaj możemy, to jakby kwestia jest umowna, tak, możemy albo powiedzieć, że tą sesję pytań przekładamy na sam koniec, albo odpowiadamy na to w trakcie. Ja staram się jednak odpowiadać na to w trakcie, żeby nie tracić kontekstu. Natomiast załóżmy, że wszystko było na prezentacji ok, tak, klient tutaj potwierdza, że wszystko fajnie, tak, przytakuje, wszystko mu się podoba. No i na koniec wchodzimy w sesję pytań, tak. Często te pytania są na zasadzie takiej, a jak to działa? No, działa tak, bo przykładowo tego nie pokazaliśmy na, na prezentacji, wydawało nam się, że nie jest to takie istotne. A jak zrobić coś takiego, żeby to się tak i tak liczyło? No można y, tak. A czy macie funkcję taką i taką? No nie mamy, ale można użyć tutaj tego i tego i będzie miał pan ten sam efekt, nie? I tutaj dochodzimy do kolejnego problemu, czyli szczególnie jeżeli zaczynasz budować aplikację, masz dopiero M V P, czy tam coś delikatnie więcej niż M V P, to bardzo często spotkasz się z takim problemem, że wielu funkcji, które potrzebuje biznes, nie będziesz posiadał. No i co wtedy? Często klient próbuje też szantażować ciebie. Jeżeli dodacie taką funkcję X, to my wtedy na pewno dołączymy. No tutaj radziłbym ostrożność, natomiast w początkowym stadium biznesu, kiedy tych klientów masz jednego, dwóch albo nie masz ich wcale, no to wiadomo, że chwytasz się każdej <laughs> deski ratunku i taka obietnica może być w pewien sposób tutaj kusząca, tak? Szczególnie jeżeli sobie sam zdajesz sprawę, że faktycznie, no kurczę, ta aplikacja mogła, powinna mieć tą funkcję i ten klient ma rację. No to można się na coś takiego zgadzać, ale tutaj również zalecałbym wynegocjować przynajmniej coś takiego, że okej, zrobimy to, umówimy się na jakiś termin, kiedy ta funkcja powstanie, no bo jest to proces, który zajmuje czas. Natomiast musimy wynegocjować przynajmniej okres roczny, tak? To nie może być tak, że klient weźmie abonament miesięczny, zapłaci za jeden miesiąc, ty wydasz na programistów na przykład pięć tysięcy złotych czy dziesięć tysięcy złotych na zrobienie jakiejś funkcji, a ten klient zapłaci ci sześćset złotych i po miesiącu powie, pan co, to jednak nie udało się, to, to, to nie jest to, nie? Jeszcze gorzej może być w sytuacji takiej, jeżeli ta funkcja jest w pewien sposób kustomizowana pod tego klienta i potem okaże się, że tak naprawdę dodaliście coś, czego chciała używać jedna firma i nikt więcej y, y, nie potrzebuje. Tutaj zalecam jak gdyby dużą ostrożność. Natomiast y, często też dochodzi do sytuacji takiej, y, ja do tego podchodzę w ten sposób, że jeżeli nie mamy jakiejś funkcji, to mówię tak, ok, mamy to na swojej roadmapie, termin realizacji tego to jest załóżmy za trzy, za cztery, za pięć miesięcy. Jeżeli dołączy Pan i oczekuje Pan poważnej współpracy, minimum rocznej, a najlepiej w jakimś dłuższym okresie czasu, no to my, jakby ta, ta funkcja na naszej roadmapie zostanie spriorytetyzowana wyżej, dzięki temu, że będzie Pan naszym klientem. No i możemy nawet podpisać umowę i zobowiązać się w tej umowie na konkretny termin dostarczenia takiej funkcji. Kolejny ważny aspekt, taki trochę bardziej techniczny, chociaż związany z dużym stresem. Co jeżeli w Twojej aplikacji podczas prezentacji coś się wysypie? Miałem już takie, takie sytuacje, nawet dochodzące do tego, że przepraszałem klienta i mówiłem, wie Pan co, zróbmy przerwę piętnastominutową, jeżeli ma Pan czas, sprawdzę, co się stało, tak, bo jakby mniej więcej już jako osoba techniczna zdawałem sobie sprawę, że to, nie wiem, coś w bazie danych trzeba będzie poprawić, jestem w stanie to zrobić i wrócić do tematu. No i często, jeżeli klient jest bardzo mocno zainteresowany, no to podchodzi do tego z wyrozumiałością. Jeżeli odpowiednio przeprosisz, tak powie, że wie pan co, no nie wiem, nie wiem, co się stało, muszę, muszę to sprawdzić. Wydaje mi się, że jakby będę w stanie to zrobić i wrócę do pana za piętnaście minut. Czy możemy się tak umówić? To często ci klienci to akceptują, wracacie do prezentacji i jest wszystko w porządku, nikt tego nie wypomina. Natomiast to, co, to, co ogólnie można zrobić w takiej sytuacji, jeżeli jest błąd i zdajesz sobie sprawę, że nie jesteś w stanie tego naprawić w pięć minut, jest to po prostu bug jakiś w aplikacji, to można przynajmniej pokazać się jako poważna firma, która ma określony support i szybko na takie sytuacje reaguje. Więc wtedy można przedstawić taki scenariusz, że ty składasz zgłoszenie do swojego supportu, tak? Szerując ekran, pokazujesz klientowi, jak piszesz zgłoszenie do supportu, wysyłasz to i albo mówisz, albo dostajesz jakąś na ekranie informację o tym, że analizujemy już twój problem i wrócimy do, do ciebie najszybciej, jak to tylko będzie możliwe. Z reguły rozwiązywanie tego problemu zajmuje dwie trzy godziny. I jakby klient o tyle podoba mu się ta, ta sytuacja, że czuje się zaopiekowany i, i do tego stopnia bezpieczny, że zdaje sobie sprawę, że nawet jeżeli coś się wydarzy, no to ty mu pomożesz, tak? Nie, on nie zostanie z tym sam. No, większość ludzi sobie zdaje sprawę, tak? No, nie, nie takie aplikacje miały, miały bugi, wszyscy pamiętamy prezentację Windowsa, tak? Gdzie, gdzie na oficjalnej prezentacji pojawiały się bugi, tak? Czy nawet niektórzy dochodzą do takiej skrajności, że te prezentacje nagrywają, a potem prezentują je tak, jakby były robione na żywo. Także no, większość ludzi sobie zdaje sprawę z tego, że w oprogramowaniu może pójść coś nie tak. Jest to bardzo stresujące i, i często miałem super spocone plecy, tak? Szczególnie robiąc prezentację dla jakiegoś y, dużego potencjalnego klienta, że coś ważnych. Natomiast no, trzeba podejść do tego na chłodno, tak, pokazać, że jakby jest cały proces obsługi tego supportu, no i przejść jakby, no powiedzieć, że okej, no być może w innym terminie będziemy w stanie pokazać panu tą funkcję, przejdźmy do kolejnych rzeczy i najczęściej spotyka się to z wyrozumiałością. Nie miałem nigdy sytuacji takiej, że klient powiedział, wie pan co, aplikacja jest fatalna, ma, ma bugi i wie pan co, ja rezygnuję i kończę to spotkanie. Z takim czymś się jeszcze nigdy nie spotkałem. Ale załóżmy, że, że wszystko się udało, prezentacja nigdzie, aplikacja, przepraszam, nigdzie się nie wywaliła. No i teraz co dalej? Przechodzimy do podsumowania i tutaj już też musisz mniej więcej w swojej głowie po tym, po obserwacji reakcji klienta, po tym, jakie pytania zadawał, jak reagował na to, co pokazujesz, mniej więcej już sobie tego klienta sklasyfikować, tak? Ja tutaj stosuję jak gdyby trzy takie kategorie. No i to też można wprost klienta zapytać, co się panu podobało, co się panu nie podobało, albo co się panu najbardziej podobało, co się panu najbardziej nie podobało. No i też potem wyczujesz, czy jest jakaś tutaj szansa na współpracę, czy tej szansy totalnie nie ma. No i jeżeli widzisz, że jakby no nie macie połowy funkcji, że klient jednak oczekuje czegoś, czegoś innego, a wcześniej nie wyszło to w procesie klasyfikacji, albo na przykład aplikacja jest zbyt prosta, albo zbyt skomplikowana i, i widzisz, że no to, to, to nie ma tej chemii, no to po prostu można jeszcze zadać pytanie, czy taka osoba potrzebuje tego czternastodniowego triala, czy, czy jednak nie potrzebuje i szuka czegoś innego. Ja często też odsyłam po prostu do konkurencji, jeżeli wiem, że firmy konkurencyjne są w stanie zrobić coś lepiej ode mnie w swojej, w swojej działce, no to, to tam też przekierowuję takich klientów. No i po prostu kończymy tą prezentację, rozstajemy się, się w spokoju. Druga kategoria i chyba spotykana najczęstsza jest taka, że klient jest zadowolony powiedzmy w siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procentach. No i tutaj najczęściej kończy się to tym, że albo umawiamy się właśnie na dopracowanie, czy dopracowanie, dodanie funkcji, których on oczekuje, albo wprowadzenie ewentualnie jakichś, jakichś zmian, których, których by oczekiwał. No i też jakby zaznaczamy to, że no tutaj chcielibyśmy raczej podpisać wtedy umowę na dłuższy okres czasu, to, to będzie wymagało włożenia dodatkowej pracy w to i tak dalej. No i często właśnie taki, taki, taki potencjalny klient mówi, że chciałby przez czternaście dni tą aplikację potestować, no i wchodzi w okres tego triala. To, jak należy zachowywać się podczas tych czternastu dni, no to jest jakby materiał na osobny odcinek i być może również kiedyś o tym coś, coś nagram. Natomiast no wtedy oceniam szansę na takiej, takiej sprzedaży mniej więcej na pięćdziesiąt pięćdziesiąt, tak? Wszystko jakby okaże się w tym trialu, jak bardzo ta osoba będzie zaangażowana, jak bardzo inne osoby, których być może nie ma na prezentacji, czyli w moim przypadku pracownicy gdzieś tam produkcyjni, jak tą aplikację odbiorą. No i wszystko jak gdyby od tego zależy, więc tutaj no, trudno jak gdyby jednoznacznie to oszacować. Szanse wynoszą, tak jak powiedziałem, pięćdziesiąt procent.
No i ostatnia kategoria to takie osoby, które dosłownie praktycznie do niczego nie są w stanie się przyczepić. Wszystko oceniają w superlatywach, bardzo im się to podoba. No i to jest jakby, widzimy, że jest tu idealny mecz, tak, pomiędzy naszą usługą a potrzebami klienta. I tutaj również y, często kończy się to czternastodniowym trialem. I co o dziwo, zdarza się, że tacy super zainteresowani klienci, tak, panie Marcinie, to jest tylko formalność, my to przeklikamy i na pewno będziemy współpracować. I też często kończy się to tym, że podczas tego triala nawet nie zalogują się do tej aplikacji. Robisz follow-upy telefoniczne, tak, piszesz maile i jest zero, zero reakcji, klient czasami się w ogóle zapada pod ziemię. Tak po prostu czasami bywa. Natomiast są też klienci, którzy, tak jak powiedziałem, są bardzo zadowoleni, wszystko im super pasuje. I tutaj to, co jest ciekawe, to wręcz niektórzy nawet nie chcą, nie potrzebują tego czternastodniowego triala. Chcą od razu opłacić miesiąc, dwa miesiące z góry i zacząć na tym pracować. I tutaj jest jeden bardzo ważny moment. Musisz wyrobić sobie taką trochę naturę yy, zimnego, zimnego strzelca, tak? Czyli jeżeli widzisz, że ta osoba jest bardzo mocno zainteresowana, że to będzie produkt, który będzie idealnie pasował do jej potrzeb, to często trzeba przemóc w sobie takiej, mm, taką wewnętrzną barierę przed y, bezpośrednim sprzedawaniem i po prostu wprost zaproponować, to może pan to kupi, tak? To ja podeślę panu fakturę, tak? Za, nie wiem, dwa, trzy miesiące, no i będziemy współpracować. I często zdarza się, że klienci coś takiego akceptują, tak? Rekord, który mi się zdarzył, to po takiej prezentacji, ale tutaj muszę zaznaczyć, że bardzo mocno pokrycie tych potrzeb spotkało się z takim motywem emocjonalnym. Była to kobieta, prezes takiej dosyć sporej firmy. I ta kobieta już nawet nie stała przed wyzwaniem, tylko poważnym problemem, tak? Bałagan w firmie, utrata pieniędzy. I okazało się, że ten mój produkt, który jej pokazałem, bardzo mocno z jednej strony rozwiązywał te problemy i też pojawił się silny ładunek emocjonalny, że to jest lekarstwo na moją chorobę. I wykorzystując coś takiego, też jakby od razu zaproponowałem współpracę. Udało mi się w ciągu trzydziestominutowej rozmowy sprzedać produkt, abonament roczny, który był tam warty chyba sześć czy siedem tysięcy złotych, tak? Podczas takiej krótkiej rozmowy decyzję o współpracy angażującej tak, no, można powiedzieć, mimo wszystko duże środki finansowe. Więc jest to do zrobienia i jeżeli wyczujesz taki moment, wyczujesz krew, to idź za ciosem, nie bój się, od razu proponuj sprzedaż. Nie, nie musisz patrzeć na to, że no, to powinien być formalnie czternastodniowy trial i tak dalej. To jest ten moment. Sprzedaż też bazuje w jakimś stopniu na emocjach i warto po prostu ten temat docisnąć do końca i dopiąć, dopiąć deal.
Ale to takie trochę nie w porządku, bo jakby bazujemy tutaj na jakimś szantażu emocjonalnym i tak dalej. No i nie powinniśmy tak robić, że ta osoba powinna mieć tutaj prawo do przetestowania tego i może się rozmyśli. Jeżeli tak uważasz, to naprawdę idź do pracy w korporacji, zatrudnij się na etacie biznes, to coś, gdzie finalnie na koniec miesiąca liczy się tylko dodatni przepływ pieniędzy i o tym pamiętaj przy następnej, kolejnej takiej sytuacji. Aha, jakby co, to współpracuję z tą firmą już ponad dwa lata. No i kończymy pomału ten odcinek. Wszystko, co dzisiaj powiedziałem, wynika z moich doświadczeń, jest moją, powiedzmy, autorską metodą, chociaż pewnie nie w, jakiś, w żaden sposób oryginalną. Jeżeli ty robisz to inaczej, albo chciałbyś wytknąć mi jakieś błędy, co, co mógłbym poprawić, zapraszam do komentowania tego odcinka na YouTubie. A na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam, trzymaj się, cześć.